Baltic Rescue Team, ogólnopolskie stowarzyszenie ratowników wodnych i medycznych, tworzone przez młodych ludzi z pasją do niesienia pomocy innym.
Tak jest, witam serdecznie wszystkich.
Czym zajmuje się Wasze stowarzyszenie i skąd pomysł na jego stworzenie?
Nasze stowarzyszenie skupia ratowników wodnych, medycznych oraz wszelkich ludzi dobrej woli. Pomysł ten, powiedzmy, był w mojej głowie już od wielu, wielu lat. Niestety to, co nas popchnęło, to są mniej sprzyjające okoliczności, mianowicie poziom, w jaki jest świadczone ratownictwo wodne w Polsce. Więc postanowiliśmy powziąć sprawy w nasze ręce i w 2020 roku, po sezonie, który spędziliśmy wraz z ekipą kolegów w Bułgarii, postanowiliśmy stworzyć stowarzyszenie. Na początku długo obradowaliśmy nad nazwą, nad logiem i tak pokrótce powstało Baltic Rescue Team.
Na czym polega Wasza praca?
Spektrum naszej działalności jest dość szerokie. Oczywiście główne to ratownictwo wodne, szkolenia medyczne, ale również angażujemy się w akcje charytatywne. Jakby naszym zamysłem jest wypełnienie pewnej niszy, mianowicie chodzi nam, żeby umożliwić pracę ratownikom wodnym z Polski w różnych miejscach na świecie i w przyszłości, jeżeli kiedyś będziemy obstawiać jakieś plaże, kąpieliska, chcielibyśmy, żeby ratownicy z różnych państw na świecie mieli możliwość pracować u nas w kraju, więc nazwijmy to, jesteśmy takim kanałem pomiędzy ratownikami a podmiotami bądź organizacjami ratowniczymi w Polsce i na świecie.
Jakie kursy prowadzicie? Czy możecie opowiedzieć o tym?
Kursów jako tako związanych z ratownictwem wodnym nie prowadzimy, ponieważ żeby prowadzić kursy uprawniające do wykonywania ratownictwa wodnego, trzeba posiadać zgodę z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Oczywiście, żeby dostać taką zgodę, trzeba spełnić szereg czynników, a my jesteśmy organizacją młodą, bo działamy dopiero teraz, będzie leciał nam trzeci rok, więc takich kursów nie prowadzimy, ale jesteśmy zaangażowani w manewry przygotowujące ratowników. Prowadzimy różne ćwiczenia z pierwszej pomocy dla szkół, więc powiedzmy nie dajemy kursów certyfikowanych uprawnieniami do podjęcia pracy w charakterze ratownika wodnego, ale robimy kursy z pierwszej pomocy dla społeczeństwa. Powiedzmy przy obecnych siłach i środkach wychodzimy do ludzi, do społeczeństwa. Bardzo skupiliśmy się podczas COVID-u na kursach z pierwszej pomocy, bo Nie wiem, czy wiecie, powiedzmy ze względu na dystans społeczny, zagrożenie epidemii koronawirusem, ten algorytm udzielania pierwszej pomocy był trochę zmieniony i my w tym okresie czasu staraliśmy się bardzo mocno po prostu nasilić nasze działania, żeby po prostu uświadomić społeczeństwo, że niesienie pierwszej pomocy jest ważne, nawet w czasach koronawirusa, gdzie powiedzmy jesteśmy zobligowani do trzymania dystansu społecznego, jednak te przypadki, które chodzą po ludziach, jak nagłe zatrzymanie krążenia dalej występują, a my jako społeczeństwo musimy reagować.
Oferujecie pracę zagraniczną. Na czym to polega?
Można powiedzieć, że tak, ale nie do końca. Tak jak nadmieniłem wcześniej, jesteśmy takim kanałem pomiędzy podmiotami a ratownikami, więc jakby my umożliwiamy ratownikom podjęcie pracy w różnych krajach dzięki naszemu doświadczeniu miejsca, które polecamy naszym ratownikom. Są to miejsca, w których byliśmy wcześniej, zweryfikowaliśmy te miejsca i wiemy, że przekazujemy, ujmując to w cudzysłów, naszych ludzi w dobre ręce i tak po prostu działamy. Na obecną chwilę prowadzimy rekrutację dla pracodawców zagranicznych w Stanach Zjednoczonych, w Bułgarii oraz w Kostaryce.
Czy jest jakaś akcja ratownicza, którą jeden z ratowników opowiedział, która tak szczególnie w pamięć weszła?
To znaczy, ja zajmuję się ratownictwem wodnym od 14 lat i powiedzmy każda akcja, podchodząc każdorazowo do wezwania pomocy, powiedzmy nastawienie jest takie same. Jeżeli mogę powiedzieć o sobie, to moją najtrudniejszą akcją w życiu była akcja w Dziwnowie podczas remontu falochronu portowego. Jeden z pracowników, który remontował tą ścianę portową, w momencie, gdy został unoszony stalowy element, zerwało się zawiesie i ten pracownik został przygnieciony stalową konstrukcją pod wodą, więc akcja była skomplikowana ze względu na jej bardziej techniczny charakter i powiedzmy my jako ratownicy mamy przy sobie, nazwijmy to kolokwialnie, bojkę, kąpielówki i lecimy do wody, a żeby działać w takim środowisku niestety sprzęt jest po prostu bardziej wymagany, specjalistyczny ze względu na ochronę ratownika, bo działanie w takich warunkach wiąże się z dużo wyższym zagrożeniem dla ratownika niż działanie powiedzmy z poziomu plaży, z poziomu piasku, gdzie to środowisko jest łatwiejsze powiedzmy dla ratownika.
A jak byście zachęcili młodzież do zostania ratownikami?
To bardzo dobre pytanie. <laughs> Dziękuję za nie. Jakbyśmy chcieli zachęcić młodzież? Myślę przez to, że ratownictwo, sama misja niesienia pomocy jest to bardzo szlachetna misja. Druga sprawa, ja z perspektywy pracy 14 lat w ratownictwie wodnym mogę powiedzieć, że większość moich przyjaciół to ratownicy wodni. Jest to specyficzna grupa osób. I dodatkowo podróże, zwiedzanie świata, nauka języków, praca w środowisku międzynarodowym. Uważam, że może to mieć pozytywny wpływ na kształtowanie osobowości młodego człowieka.
Co zrobić, żeby dołączyć do waszego stowarzyszenia?
Jakby jesteśmy otwarci dla każdego, więc chcąc rozszerzać swoje struktury i wychodzić naprzeciw potrzebom, mamy 4 różne możliwości udziału w życiu stowarzyszenia. Pierwsze to jest członkostwo, drugie to ambasador, trzecie to partnerstwo oraz wolontariat dla osób młodszych. Więc generalnie logując się na naszej stronie, staramy się zebrać informacje, dlaczego dana osoba akurat zainteresowała się stowarzyszeniem oraz według mnie najważniejsze to, co ta osoba chciałaby osiągnąć poprzez członkostwo w stowarzyszeniu oraz powiedzmy, co może zrobić dla niej organizacja oraz jakie ewentualnie korzyści z członkostwa danej osoby miałaby po prostu organizacja Baltic Rescue. Także generalnie z tego punktu, jeżeli ogląda nas jakaś publika, to zapraszam wszystkich do dołączenia do Baltic Rescue Team, do rozwijania nowej organizacji, która jest otwarta przede wszystkim na nowych ludzi, ciekawych świata oraz wszelkich ludzi dobrej woli.
Ciekawa perspektywa.
Dziękuję bardzo. Baltic Rescue Team jako Stowarzyszenie Ratowników Wodnych, Medycznych oraz ludzi dobrej woli zaprasza do śledzenia, wsparcia projektów Zwolnieni z teorii, On the Wave, sprawdzania social media oraz wszelkich inicjatyw, które wiążą się z tym projektem. Sprawdźcie to, polecamy serdecznie.